Proszę Państwa, temat, który w zasadzie jest no niby jasny, bo wiadomo, że jeżeli mówimy Targowica, jeżeli mówimy Konstytucja 3 Maja, to wszystkim to się w sposób jednoznaczny kojarzy. Każdy wie, co jest białe, każdy wie, co jest czarne. Ale proszę Państwa, ja przygotowując się tutaj do tego wykładu, sam sobie zadałem pytanie. Ile razy my, Polacy, w ciągu roku w ogóle myślimy o Konfederacji Targowickiej? Mówię celowo, nie o Konstytucji 3 Maja, ale o Konfederacji Targowickiej. I tak sobie pomyślałem, że jest to, proszę Państwa, nierozerwalne z Konstytucją 3 Maja. Przynajmniej raz w roku musimy sobie uświadomić, że był taki dzień hańby, że była Targowica. Wtedy, kiedy uroczyście obchodzimy święto czy kolejną rocznicę Konstytucji 3 Maja. Ponieważ no, Konstytucja Targowica obaliła Konstytucję 3 Maja i jak wiadomo, Targowica to słowo nam towarzyszy, no można powiedzieć, że od momentu, kiedy uzyskujemy jakąś świadomość, kiedy rozumiemy cokolwiek z życia politycznego, społecznego. No i dzisiaj, proszę Państwa, również dość często, nawet nie z powodu tego, że obchodzimy po raz kolejny rocznicę Konstytucji 3 Maja, ale wystarczy, kiedy włączymy radio, telewizor, od czasu do czasu słyszymy, jak nasi politycy okładają się tym słowem na przemian. Ale proszę Państwa, ja chcę od tej dzisiejszej, współczesnej polityki odejść. Nie chciałbym o tym mówić, ponieważ to jest dżungla i wiadomo, że w tej dżungli na pewno bym się zgubił. Wolę jednak właśnie mówić o czasach, które mi są w sensie historycznym bliższe i w sensie, można powiedzieć, takim trochę badawczym. Otóż, proszę Państwa, żeby w ogóle mówić, czy cokolwiek powiedzieć o Konfederacji Targowickiej, o Konstytucji 3 Maja, to trzeba zadać sobie kilka pytań. No wiadomo, pierwsze pytanie to jest o genezę Konfederacji Targowickiej. Jeżeli będę właśnie